A ja dzisiaj pierdyknę. O, to jest zajebiste, ale to nie o tym. A ja pierdyknę dzisiaj taki unpacking. Jest to coś trochę szalonego, ale nie będzie to żadne lokowanie produktu. Nie dostałem tego za darmo, nie dostałem tego za pół darmo, nie dostałem tego z jakimś rabatem. Po prostu wziąłem se i kupiłem. Bez sępienia, bez niczego, jak normalny, zwykły, biały czarnuch. I tyle. Nie wiem, jak to rozpakowywać. Po prostu można mówić, co się chce, ale człowiek się starzeje, tak? Patrzyłem wczoraj, byłem u rodziców na święta, patrzyłem zdjęcia, jak miałem 15 lat, 16, 14, kurna. O, trochę już przeciąłem pokrowiec, ale oryginał to się nie przecina. I stwierdziłem, że człowiek się starzeje, dlatego szkoda jest czasu na spuszczanie się nad swoją pracą, nad swoją zajebistością, na kłócenie się z żoną, z kolegami, innymi pedałami. Także to jest kolejny dowód, że po prostu trzeba iść w wygodę. I stwierdziłem, że skoro raz, może nie raz, ale kilka razy w roku poczyniam karpiowy epizod, to no, może być. No nieważne, ale to nie o tym. Skoro poczyniam jakiś tam karpiowy epizod i tak, poczyniam karpiowy epizod. Nie chcę się, ja pojadę na parę godzin, tam jakieś kurna profesjonalne odznaczania na patykach, odległości, tam sądowanie, mierzenie, stawianie markerów. Jest to może i fajne, ale nie chcę mi się tego robić, no. Nie spuszczam się nad tymi karpiami. Ktoś się siądzie, powygłupia, jakiś zabieg zrobi i się coś tam połowi. Więc stwierdziłem, że wraz z kumplem, bo ja się na tym nie znam, albo jestem ignorantem, mam to w dupie, kupiliśmy taką łódeczkę do wywozu zanęty. I Marceli pewnie to wykorzysta w lato na jakieś sandacze, trupa tu będzie woził, czy żywczyka. Generalnie dużo fajnych pomysłów Da się z tego chyba zrobić. Nie wiem, jaki to model, ale jak miałem do wyboru kupić łódkę, nie wiem, za jakieś 3 koła czy coś, bez GPS-a, bez niczego, to stwierdziłem, że to jest tak, jak kupiłem sobie Yamahę 20. Yamahę. Zawsze mi się wydawało, że 15 i 20 to jest ten sam motor, więc kupowałem większe, bo ja zawsze lubię mieć więcej. Wolę mieć za dużo niż za mało. Wolę, żeby mi 100 zostało, niż jedna braknie. I zawsze kupowałem 20. I kiedyś zadzwoniłem, bo mi coś tam poszło nie tak. Chcę nową 20. Kupiłem. I co? I to jest największe gówno, jakie kupiłem. Dlaczego? Bo okazało się, że 20 i 25 to są te same motory, a jak pizda dałem 2 koła mniej za 20 i jestem niezadowolony z tego powodu. Więc stwierdziłem, że jak mam kupować łódkę, nie wiem, za 3 koła, bez jakiegoś tego GPS-a, to mam to w dupie. Także tego gówna nie potrzebuję. No, Botman. Nie wiem, co znaczy. Najebie to jakiś team szmaciarze, coś tam, szmery, bajery. I stwierdziłem, że łódka ma mieć GPS-a, bo jak jadę na ruski rok na te ryby, to ja się będę zastanawiał, czy ja to tu rzucę, w koryto, za koryto, przed wyspę, za wyspę. Kurde, ale mam to w dupie. To ma być dla mnie przyjemne, takie jak chcę, więc ma mi to być GPS, ma być coś tam, echosonda. Co to jest? Solar Pulse. Nie wiem, co to jest. Na szczęście się na tym nie znam. Krzysiu przyjedzie. No i tu będzie cyk, albo żywczyk, albo trupek, albo co to, albo flaszka 07 na drugi brzeg, jak ktoś se zamówi. O, pyk. Albo będę siedział na pontonie, zakotwiczony w trzcinkach na spławik, to przywiezie Hasan kebab, przywiezie kebaba i tyle, i będzie to elegancka francka. Także, ja mówię, ale nie wiem, co to za gówno jest. Ponoć opinie tych, co się znają, były pozytywne. Co to jest? O, echosonda, z taką zaczynałem łowienie ryb i widzę, że z taką będę kończył. No i bardzo dobrze, no. A co tak naprawdę w echosondzie to co to jest potrzebne? Potrzebne jest tylko to, jaki kurna joystick, jak do samogwałtów. Ja pierdykam. I nie mów, że to się tu zakłada. Przecież będę jak w Star Treku, ty. Miała być taka, żeby najebanym dała się obsługiwać. Leżeć tutaj. Ja pierdykam, przecież to będę miał kontakt z bazą. Jak z Ordą.
I będę miał łódkę, bo mam to w dupie. Generalnie wychodzę z założenia, że nie żałuję na ryby hajsu, bo od tego jest jak dupa od srania, żeby spełniać moje frajdy i oczekiwania. I tyle. A jak ktoś po prostu uważa, że jest inaczej, to jeszcze znaczy, że jest niedoinformowany i tyle. Staniesz jutro, jebnie cię samochód, po co ci to wszystko? W trumnie kieszeni nie ma. Trzeba się bawić i żyć ile się da. A nie tak, co niektórzy robić. Cały czas pracować na 18 etatów. Nie? <laughs> Ten, do którego to mówię, to wie. No dobra, nie wiem jak się to zapina. Jakoś się to zapina. Ja nie jestem od tego, żeby wiedzieć, no. Ale znam kogoś, kto przyjdzie i to zrobi, no. O. Dobra, to idę, bo urwę. W każdym razie, no, tu jest ten do samojebki urządzenie. Łódka, proszę bardzo. Nie wiem, czy jest tu coś jeszcze? Ładowarka. O. Tu jest jakiś kapselek. Nie wiem gdzieś na co. Ładowarka jak do Nokii 3310. O, takie ładowarki szanuję i powinien być napis Nokia. O. Proszę bardzo. Zaraz to naładuję. I co? Jutro siadam wieczorową porą. Niech się wszyscy dolą. A ja sobie będę woził zestaw, pyk. Obsypę żarciem, wywiozę 200 czy 300 metrów, wykipruję. Mam zanęcone w miejscu, a będę rzucał, będę się zastanawiał, czy celnąłem, czy nie celnąłem. Kurna, nie da się we wszystkim być pro. Najważniejsze jest, żeby w tych dziedzinach, co zależy, żeby był fun. Mam torbę jakąś, kurna, w dupie. Jest moc, proszę bardzo, łódkę. Co to jest? Co to za bydle? Nieważne, dobra. O. Kurna, jakie te motory. Pokrowczyk. Proszę bardzo. Jedne w garażu będzie pasować tam kolorami jak pieron. Tutaj tę samą stację do samogwałtów. Tu wrzucamy i pygram pam pam. Chusteczkę do wycierania dupy. Ładowareczka. Czy coś tu jeszcze jest? A no tu został ten PlayStation. Proszę bardzo. Co to jest? Powiem ci, czy akurat są piloty naładowane, że sprawdzi łódkę trzeba pięknie, szczególnie w okolicach mocowania silników przy ładubie. No dobra, dobra, do. Podczas dokręcania anten, aby wkręcący No i dobra, no na słońcu ani deszczu, po zasiaku wysusz łódkę, no to nie trzeba tłumaczyć, ja to zawsze czyszczę, tak? Nie wolno mieć łódki karczerem, nie wolno stać wodę 40, nie huśtamy, to nie helikopter. Po sezonie doładowywać akumulator na piłę 3/4 pojemności, po zakończeniu tkania rozłączyć akumulator od łódki. No, mordo, tak zrobię. <laughs> Na pewno, jak pojebany. Co to jest? Dystrybutor, gwałciciel, masturbator, instrukcja, no. Także nowy szmaciarski etap, który traktuję stuprocentowo jak zwykły fan. O, tu jeszcze jest ta, proszę bardzo, przykrywka. O, już porysowana. Także przykrywamy cały ten burdel. To to tu, to to tam, ram pam pam i jutro pierwsze testy. Niechaj budjet.